Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Kochani widzowie, dzisiaj mam niezwykłą przyjemność po raz pierwszy u nas w studio VTV przedstawić gościa, który zajmuje się, no właśnie, uzdrawianiem, pomaganiem w wyjątkowo trudnych sytuacjach, przynajmniej tak jest aktualnie, ale to wszystko nie zaczęło się tak nagle, bo to była droga, do której przez wiele lat dochodził i o tym myślę, że będzie dzisiejszy odcinek. Jak to się stało, że dziś uzdrawia? Zapytam mojego gościa, pan Marek Baniecki. Dobry wieczór, witam pana serdecznie, panie Marku.
Witam, dobry wieczór.
Cieszę się, że no, po raz pierwszy, no, zawsze musi być ten pierwszy raz w studiu VTV, że pana tutaj mogę gościć w naszym studio i chciałbym, aby pan opowiedział trochę o sobie, przede wszystkim w tym pierwszym odcinku i o tym, jak to się stało, że dziś pomaga pan innym ludziom.
Moja droga była dość skomplikowana i długa, jeśli chodzi o dojście do tego punktu, w którym teraz jestem. Pierwszy raz o tym darze dowiedziałem się w wieku 21 lat, kiedy byłem na studiach. I w tamtym momencie, w tym okresie życia w ogóle nie byłem związany ani z żadnymi energiami, ani duchowością zbytnią. Ja pochodzę z rodziny katolickiej i tak każdy katolik po rodzicach po prostu, człowiek chodzi do kościoła, nie kwestionuje niczego.
Mhm.
No ale no niestety potem przychodzą jakieś tam swoje własne doświadczenia życiowe, przychodzą jakieś tam zastanowienia, różne sytuacje takie, przemyślenia właśnie dokładnie.
Przemyślenia
No i zaczynamy kwestionować, bo ten Kościół niestety, ale nie jest tak, nie wszystko łatwo tłumaczy, więc no człowiek ma duże, duże pole do popisu. No, ale będąc właśnie na studiach, no, ukierunkowałem się bardziej w kierunku biznesu, bardziej taki byłem mocno stąpający po ziemi. Nie interesowały mnie ścieżki duchowe, materialne, jak najbardziej.
materialne.
Przyznaję się, byłem materialistą. I nawet miałem znajomego, który właśnie na studiach, on się bardzo mocno zajmował medytacjami, takimi rzeczami. I on mówi, że powinienem bardziej duchowość. Ja mówię, że nie, że ja to duchowość to może będzie kiedyś, jak będę starszy. Na starość, jak się już dorobię swoich pieniędzy, to wtedy mogę być duchowy. No oczywiście tak, no życie płata figle i nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. No i przez dłuższy okres czasu, przez kolejne 20 lat, no tylko biznes, pieniądze, dorabianie się. No i miałem ciężki wypadek samochodowy.
Uderzył we mnie inny samochód.
Mhm.
Samochód praktycznie mój został kompletnie zniszczony w 2006 roku.
Kiedy to się wydarzyło? Mhm.
W tym momencie praktycznie nie miałem prawa z tego wyjść. Nawet policjant powiedział mi, że wygrałem swoje życie, bo samochód był tak zniszczony, a ja po prostu miałem połamaną nogę.
Mhm. Tylko.
Tylko. Nawet urwało część samochodu z przodu, że ja byłem praktycznie do góry nogami leżałem i trawa do samochodu <laughs> wpadła. Ja nawet nie wiedziałem, to byłem w szoku, co się stało, ale myślę, kurczę, no ale miałem farta, że nic mi się nie stało. I normalnie jakoś tylko ta noga. No oczywiście noga była dość mocno połamana i od tego czasu zaczęła się jakby choroba, według lekarzy oczywiście, zaczęła się choroba stawów.
Mhm. I dzisiaj się pan z nią zmaga.
Zmagam się, tak jest. Ale muszę dodać, że jest to trudno zdiagnozowalna choroba z autoimmunologii, tak to nazwę.
Okej. Czy to nie jest tak ostatecznie, że to jest to i to, że...
Ponieważ dokładnie, bo wiele lekarzy mówi jedno, inni mówią jeszcze co innego, trzeci mówią, łączą w ogóle, że są kilka chorób naraz tu mi występuje.
Mhm. Mhm.
No ale moim zdaniem jest to po prostu stricte związane ze ścieżką duchową. Ponieważ energia, opatrzność, i mogą na to mówić Bóg, źródło, to mnie nie ma znaczenia. Najwyższy po prostu zadecydował, że moja ścieżka duchowa jest no chyba nie taką sobie obrałem i musi zwrócić moją uwagę. Muszę sam zwrócić uwagę, żeby ją zmienić. No i ten wypadek to był pierwsza zmiana ścieżki duchowej.
Mhm.
Od tego czasu praktycznie zacząłem chorować coraz bardziej, coraz mocniej. <clears throat> Szukałem uzdrowienia. Zacząłem stosować od lekarstw, nie działały. Na marginesie okazało się, że jestem uczulony na lekarstwa. Nawet dowiedziałem się od lekarzy, że 90% wszystkich leków, jakie są na rynku, nawet antybiotyki zwykłe tego, jestem uczulony.
Mhm.
Także powiedzieli mi też, że no, niezmiernie trudno powiedzieli mi, że będzie mnie trzeba leczyć, bo nie reaguje po prostu na leki, a większość leków wykazuje skutki uboczne i to bardzo duże.
No to nie było za ciekawie.
No więc trafiłem, chcąc nie chcąc, w stronę alternatywnych metod. No praktycznie stosowałem wszystkie rzeczy, które wpadały mi do ręki.
Mhm.
Stosowałem terapię Gersona, tylko na warzywach, tylko na sokach. Przez półtora roku byłem. Nie było żadnych efektów. Poszedłem w bardziej drastyczne sprawy. Zrobiłem głodówki na samej wodzie. Przeszedłem 3 głodówki. Pierwszą zrobiłem 15-dniową, taką na rozpędzenie się, na rozgrzewkę. Potem zrobiłem 29 dni o samej wodzie. I potem, że jeszcze nie było dalej efektu, sam się na to zrobię jeszcze, może jeszcze dłuższą. Chciałem do 40 dni. No nie udało mi się. Po 21 dniach organizm odmówił posłuszeństwa, powiedział, że już dość, bo to się jednak czuje. Jak ktoś będzie na głodówce dwudniowej, to moment przerwania będzie doskonale rozpoznawał.
Mhm.
Organizm bardzo wyraźnie mówi dość.
Jasne.
No i niestety no, nie przynosiło to efektów.
Mogę nawet powiedzieć, że podawałem sobie dożylnie wodę utlenioną, podawałem i witaminę C.
Czyli różnych metod pan próbował.
Wszelkie, co mi wpadało.
Poprawy nie było.
Nie było żadnych popraw. Inne rzeczy, jakieś takie, które miałem dodatkowe, wszystko poschodziły, ale stawy tak się rozpadały coraz bardziej, tak się rozpadały. Im bardziej wzrastała mi energia, a z roku na rok ona coraz wzrasta, coraz bardziej, bardziej się stawy rozpadały.
Lekarze, część lekarzy jak rokowała tutaj?
No w tej chorobie nie ma rokowań dobrych. I praktycznie jest, no jestem skazany niby na niebyt wręcz, bo no nie ma to lekarz, tylko są środki hamujące.
Mhm. Mhm.
A w momencie, kiedy umie środki hamujące, no nie ma takich środków, ponieważ mam te swoje uczulenia, no to niestety nie mogę ich stosować.
Jasne.
No próbuję tam jakieś, są jakieś mniejsze tam efekty, jakieś tam rzeczy mogę stosować przeciwbólowe, takie rzeczy. Ale ogólnie nie ma takiego, co by mogło coś mi pomóc. No i w tym momencie postanowiłem sobie, no nie, no skoro nie mogę alternatywnie się uleczyć, to może poszukam cudu. No i wziąłem komputer, wpisałem 10 największych uzdrowicieli na świecie. Byłem skłonny jechać nawet na koniec świata, żeby mi po prostu zwrócili zdrowie. No i się okazało, że pierwszy chyba już nie żył, jaki tam był na liście.
Najsilniejszy.
No, <laughs> najsilniejszy możliwe. No, ale drugi był Jan od Boga.
Mhm.
I sobie myślę, Jan od Boga? I sobie myślę, kiedyś chyba oglądałem nawet o nim program. I on był w Brazylii i przyjmował ludzi. Na marginesie dzisiaj on miał tam problemy z prawem. Chociaż powiem na marginesie, że ja tam byłem osobiście, widziałem to i nie wierzę w te oskarżenia. Tam się...
No to już zostawmy, prawda, bo to...
Właśnie, bo to jest po prostu na inny temat, ale on jest oskarżany o molestowania, takie rzeczy, ale ja w to nie wierzę, bo to jest... On za dużo dobrego robił i... No ale nieważne. Pojechałem do Brazylii. Będąc w Brazylii, tam jest taki cykl. Przyjeżdża się na 2 tygodnie i tam są zabiegi, się kieruje na różne tam takie operacje. I weekend jest zawsze wolny. Piątek, sobota, niedzielę nie ma zabiegów. Mamy siedzieć tam, tej wioski nie opuszczać, ponieważ tam jest, pod wioską jest złoże minerałów, jest bardzo dobra energia, to się to nawet można wyczuć. Każda osoba, która medytuje, na pewno to odczuje, bo byli tam z całego świata ludzie i mówili, że tutaj często nawet przyjeżdżają osoby, żeby pomedytować, bo rozwój duchowy idzie bardzo szybko. Właśnie nawet na tym złożu.
Jasne.
Ale jak to niesforne dusze, szczególnie Polacy. Poznałem kilku Polaków tam, bardzo fajnych ludzi, do dzisiaj ich znam. Mamy kontakt. Postanowiliśmy, że zrobimy taką lewiznę i na weekend wyjedziemy jeszcze poza tą wioskę, poznawać Brazylię trochę.
Poza.
Ponieważ powiedziano nam, że od jednego pana, którego też poznałem, że jest taka wioska, dokładnie nazywa się Vale Du Amanhanser, jakoś tak. I tam jest świątynia Tianewry. Świątynia, która jest prowadzona przez prywatne osoby.
Mhm.
No i też dodam, że na marginesie mają atest od Jana Pawła II, że błogosławieństwo, także nie robią nic demonicznego. No i tam miałem możliwość porozmawiania z medium. No i skoro miałem możliwość, taka zasada była, że każdy, kto tam przychodził do tej świątyni, mógł zadać 3 pytania. No ja sobie zrobiłem 3 pytania. Pierwsze to, dlaczego choruję? Co zrobić, żeby się uzdrowić? I jak długo to potrwa? No i z tymi 3 pytaniami siedziałem, czekałem w swojej kolejce. Trafiłem do medium i jak tylko położyłem ręce, ona położyła ręce na moje dłonie, od razu odpowiedziałem bez pytania.
Mhm.
Nie zdążyłem zadać żadnego pytania. Od razu zaczęła mówić.
Czy miał pan je tylko w głowie przygotowane, a nie zadał?
Tak, nie zdążyłem ich zadać. Po prostu ta pani zaczęła od razu mówić. No i się przedstawiła, zapytałem, jak ja mam na imię. Powiedziałem, że Marek z Polski. <laughs> Nigdy mnie dowcip nie opuszczał. No i ta pani od razu powiedziała, chorujesz dlatego, twoje ręce są leczące, pół życia uciekasz i musisz zacząć pomagać innym, a pomożesz też sobie.
Czyli zmienić drogę, którą pan szedł.
Zmienić drogę, dokładnie. Poszedłeś złą drogą po prostu i wszystko, całe życie obecnie cię sypie, ponieważ dusza jakby chciała się wycofać z tego, gdzie idziesz.
Okej.
No i to bardzo mocno mnie uderzyło.
No właśnie, jak się pan, co w panu się zadziało? No bo to...
No ja miałem potem możliwość rozmawiania z taką jedną panią, taką starszą murzynką. I ona powiedziała tak, ona też była jakimś tam medium, też uzdrowicielką. I ona mi powiedziała, mówi: Marku, przez całe życie budowałeś zamek, a teraz ten zamek ci się rozsypał. Ale mówi, nie bój się, wrócisz do Polski i na nowo po cegiełce zbudujesz nowy zamek. Mówi, może minie rok, może minie 5, a to jest nieuniknione. Ty zaprojektowałeś tą ścieżkę duchową i to ty tą drogą życiową pójdziesz. To nie jest, że ktoś ci każe, to ty sam sobie kazałeś, a teraz po prostu zbłądziłeś i teraz naprawiasz swoje błędy. No i nic chcąc, nie chcąc, no zacząłem sobie jakoś tak, no skoro mi powiedzieli, że jestem uzdrowicielem i to nie takiej niskiej klasy, że tak powiem, w co całe życie wątpiłem, choć miałem jakieś wizje.
No właśnie, czy pan wcześniej w dzieciństwie miał...
Właśnie, to jest też ciekawe, bo ja miałem wizję, ale my na przykład, my nie jesteśmy w stanie porównać.
Tak.
Ja nie jestem w stanie porównać pana myśli do moich. Nawet moich dzieci czy mojej żony, no nie jestem w stanie porównać, bo każdy ma własne myśli. I to, co ja na przykład widziałem w moich myślach, co mi się pokazywało, uznawałem to za moją, no, po prostu fantazję.
Mhm.
A okazało się, że to nie jest żadna fantazja, to co ja widzę.
I więc ja w związku z tym, że nie mogłem tego porównać do niczego, no po prostu to ignorowałem. No ale kiedy przyszło do momentu, kiedy że miałem ukierunkować tą myśl i kolega tam miałem, którego brat był chory i mówi, no to słuchaj, skoro masz takie zdolności, ci powiedzieli, użyj ich. Ja myślę, no ale jak użyć?
Jak?
Ja nawet nie wiem, jak to zrobić. On leży w Polsce, a my jesteśmy w Brazylii. To jak ja mam to zrobić? No i mówi, no spróbuj. No po południu położyłem się do łóżka, rozluźniłem się i zacząłem myśleć. No i pojawiły się kontury ciała i nagle zacząłem widzieć. Po prostu widzę, że dana osoba ma tu mniej więcej czarne miejsce, taki punkt duży. No i powiedziałem, słuchaj, tutaj twój brat pokazuje mi się, że tu ma coś bardzo ciemnego. A on mówi, że to się nie zgadza, ponieważ on ma raka tej trzustki.
Mhm.
Ja mówię, to sobie myślę, to może ja widzę lustrzane odbicie.
Na odwrót.
Na odwrót. Ale okazało się, że nie. Bo tego dnia, kiedy ja to widziałem, on wieczorem zadzwonił do Polski, okazało się, że jego wątroba przestała działać. I on po prostu był w stanie krytycznym już.
Mhm. I ze względu nie na trzustkę, a wątrobę.
Tak, to było najbardziej potrzebne w tym momencie, że wątroba się włączyła, bo tam podejrzewam więcej złożoną bardziej chorobę, nie tylko trzustkę, ale tam więcej rzeczy było. I mi się zawsze pokazuje to, co jest najbardziej potrzebne. Także to, co jest najbardziej krytyczne, zawsze najbardziej widzę. No i tak się to zaczęła ta droga. Powoli, powoli. Ale wracając do Polski, miałem okazję oczyścić dziewczynę.
Bo zakończył ten wątek, że pan wrócił z Brazylii, wrócił pan z Jana od Boga.
Tak. Mhm.
No i zaczął pan wtedy praktykować to, co powiedziało medium.
Tak.
To były początki.
Mhm.
I tego było... Mhm.
Oczywiście to nie było tak od razu. Pomimo tego, że powiedziano mi, że żadna terapia mi nie pomoże, jest tylko jedno rozwiązanie. To ja, mój matematyczny umysł, pozwoli mi, no, zaprzeciw, nie, no przecież ja muszę i dalej terapię.
Mhm.
I dalej terapię. Wydawanie kolejnych pieniędzy, kolejne terapie. <clears throat> No niestety nic nie przynosiło skutku. Nawet żona, gdzie serdecznie ją pozdrawiam, to jest najwspanialsza istota, jaką znam, powiedziała, że tyle pieniędzy wydałeś, pojechałeś, tam ci powiedzieli dokładnie, co masz zrobić, a ty ciągle swoje.
Dalej.
<laughs> No i tak to właśnie jest, jeżeli ktoś ma fundament bardzo mocny za dzieciaka zalany, to niezmiernie ciężko mu z tego fundamentu wyjść.
No ale to jest w ogóle bardzo trudne, wie pan, no, trudno się panu dziwić, że chciał pan coś innego w życiu robić. Tutaj, no może to nie, że pan, tylko pana dusza wybrała tak naprawdę coś innego.
I nagle trzeba zmienić cały front, zmienić, zbudować na nowo zamek. O czym pan mówi, prawda?
Mhm, dokładnie. Ale też teraz już po kilku latach takich, mam teraz więcej czasu, więcej rozmyślań, właśnie pracy z energią, dokładnie.
Czy jest ta akceptacja?
I teraz ja też to widzę trochę inaczej. I uważam, że nic nie dzieje się bez przyczyny. To, że ja mam takich rodziców i tak mnie ukierunkowali i zalali mi taki beton, no nie chodzi o to, że w złym słowa tego znaczeniu, ale że taki fundament dostałem, to było jedno z zadań dla mnie. Po prostu utrudniłem sobie, podniosłem sobie poprzeczkę, że muszę pokonać wszelkie inne wpływy, żeby je odsunąć i znaleźć drogę.
Jasne. Czyli poniekąd ta droga i tak była panu pisana tak naprawdę, nie?
Tak, dokładnie. I też to z tej perspektywy już też tak to widzę, że nic, absolutnie nic nie dzieje się bez przyczyny.
Mhm.
W naszych życiach prawie każdy dzień jest ważny i każda chwila ma znaczenie.
Przejdźmy teraz do tego, co pan aktualnie robi, bo zwracają się do pana ludzie w różnych stanach. Przed programem opowiadał pan o tym, na jakim etapie teraz jest bardzo trudno, ale to proszę pan sam opowiedział.
Tak. Tak, normalnie zacząłem od prostych chorób. Jakieś tam bóle, czy to kręgosłupa, czy tam kolana, bo akurat mam znajomych koszykarzy, siatkarzy i też tam trzymałem ręce, to praktycznie od razu przestaję, no przychodzili z bólem, na imprezach się spotkaliśmy, tego mówię, o weź Marek mi złap za kolanko, bo boli, bo tam na siatce.
Przychodzili z bólem.
Ja nawet <laughs> taką anegdotę mogę dodać, że znajoma też mi położyła nogę, no i mówi, żebym podtrzymał te nogi, nie? No to trzymam chwilę nogi, tego mówię, no już czuję, że już się naładowałaś, już energia już nie idzie. Ona mówi, no to weź jeszcze podtrzymaj, może będzie lepsze uzdrowienie. A ja mówię, teraz to już tylko dla przyjemności twoje kolana trzymam. <laughs> Także tak to jest, że ja czuję dokładnie, kiedy energia przestaje iść. Wiem dokładnie, kiedy.
Pan się musi nią dzielić, upust robić, tak?
Tak, ona czuję, kiedy idzie mocniej. Jak idzie mocniej, to czuję aż swędzenie, aż gryzienie pod rękoma.
Ale nauczył się pan też tego odczuwania.
Tak, nauczyłem się. Odczuwałem się tego wszystkiego, trzeba się nauczyć po prostu.
Mhm.
Na zasadzie porównania. Wiedziałem, jaka osoba, jakie ma na przykład potrzeby, bo były osoby bardzo chore, to czułem wyraźnie, że energia idzie tak mocno, że aż mnie tak swędzi, aż szczypie.
Jasne.
I jeżeli jest osoba bardzo chora, to na przykład po 2 godzinach nawet trzymania rąk, ta energia nie zatrzymuje się, ale po prostu już mam dość i mówię, że ta osoba też ma dość, bo też nie może za dużej dawki przyjąć. To są już takie skrajne dawki.
A jak ktoś jest, nie, przepraszam, właśnie osłabiony, to też tak ciągnie tą energię?
Tak.
Okej. A ktoś nie żyje?
Nie. Jak osoba nie żyje, to jest już jak mebel. To już nie idzie energia w ogóle. Także teraz właśnie stoję przed największym wyzwaniem, jak dotąd w moim życiu.
Ponieważ mam taki przypadek dziewczynki, która no, walczy o życie tak naprawdę. Walczy o życie w tego słowa znaczeniu, że po naszej stronie, jak my to rozumiemy życie, że póki serce bije i ja czuję energię, że ona jest, to jest życie, ale według lekarzy ona już nie żyje. Ma nieodwracalne uszkodzenia mózgu.
Mózgu, ale to znaczy stwierdzono śmierć już?
Tak, stwierdzono nieodwracalne uszkodzenie mózgu i teraz rodzice nie chcą zgodzić się na wyłączenie, bo to chcą po prostu pobrać jej organy.
Mhm. Mhm. Jako dawca.
Jako dawca, tak jest. No ona jest młoda, więc jest no, smakowitym kąskiem, że tak powiem, w tej branży. No i według mojej wiedzy, ja też to mówię rodzicom, według mojej wiedzy, moich doświadczeń, ja nie mogę powiedzieć o innych doświadczeniach innych ludzi.
Mhm.
Ja zawsze mogę się opierać tylko i wyłącznie na tym, co ja odczułem i to jest dla mnie pewne, bo ja to czuję i to potwierdzenia mam z innych źródeł. Więc jak ja mówię, że ja czuję tą dziewczynkę jeszcze, ja nie wiem, czy ona wyjdzie z tego, bo ja nie jestem cudotwórcą i ja nie jestem Bogiem, ja nie wiem. Ale na dzień dzisiejszy czuję, że ona jeszcze z nami jest, ona ma energię swoją, odbiera ode mnie energię i zaczyna coś się dziać. Wczoraj jestem po zabiegu, u niej byłem.
Czy wszystko się rozgrywa teraz aktualnie?
Teraz na dniach, aktualnie.
Mhm.
Jeszcze jutro będziemy mieli kolejne zabiegi. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Mhm.
Ale jeżeli mi się uda, to praktycznie zostanie ona jakby przywrócona z martwych.
No,
<laughs> Bo według...
ja jestem ciekaw, jak się, no co prawda to jest bardzo, bardzo trudne, bo to może tak źle zabrzmi, że to jest obserwacja czyjejś śmierci, tak, i że ktoś jest ciekaw.
Ja też to bardzo.
No nie o to chodzi, tylko rozmawiamy o tym, prawda?
To znaczy to nie tak, bo według lekarzy ona już nie żyje.
Mhm.
Jak słyszałem rozmowy, to lekarka mówiła do matki, że tu nie chodzi, bo ta matka mówi, że potrzebuje dla niej czasu. A lekarka powiedziała, że to nie jest czas dla niej, bo jej czas już się skończył.
Mhm.
To jest czas dla pani, dla matki.
Ale mogą jeszcze utrzymać ją aparatura kilka dni, tak?
Ale no oczywiście tam są kłótnie takie wielkie, że tam jest walka po prostu, żeby ją zatrzymać, żeby dać jej... Ja mówię, jeżeli moja energia jest w stanie jej pomóc, to dać jej chociaż 3 dni, bo wtedy zacznie coś dziać i oni będą mieli wyraźne efekty, że jednak mózg działa.
Jeżeli nie, to znaczy, że koniec.
Bo jeżeli nie, to niestety już jest ciało tak uszkodzone, że może dusza jeszcze chwilę jest przy tym. Ja też nie znam.
Jasne. Czyli bierze pan to pod uwagę, że ona może faktycznie i jest tam jeszcze obecna, ale ona już nie żyje, też tak może być, tak?
Tak, biorę pod uwagę, że może się nie udać. Ciało może już jest na takim momencie, bo my też wszystkiego tak naprawdę nie wiemy.
Mhm.
Nie ma jakiejś alfy omegi, która by nas dokształciła w tej kwestii.
Nie wiemy, kiedy tak naprawdę dusza opuszcza ciało. Kiedy może serce pracuje, może dusza jeszcze jest. Może już mózg nie działa, ale dusza może jeszcze chwilę jest, może ja to czuję.
Mhm. Mhm.
Ale powiem szczerze, że jestem dobrej myśli. Zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwinie.
To myślę, że nie tylko ja będę tutaj czekał na informację od pana, żeby mógł pan się podzielić tą informacją, no bo to jest rzeczywiście sytuacja, to nawet nie tyle, że dająca jakieś nadzieje, nie, ale
Mhm.
no niespotykana.
Znaczy ja mogę powiedzieć tak, że najbardziej interesują mnie takie przypadki, gdzie naprawdę rodzice, bo często właśnie spotykam się, ja głównie zacząłem współpracę z dziećmi, na to, że zajmuję się lękami nocnymi. Ale o lękach nocnych to byśmy w kolejnym programie mogli o to obejrzeć.
W kolejnym programie porozmawiamy. Ja tylko, bo to jest dosyć trudny temat, to co pan teraz poruszył, bo oczywiście nie chciałbym, żeby był wydźwięk taki, że gdzieś tam robi się nadzieję mnóstwo ludzi i że nie wiem, no jeździ pan po szpitalach do ludzi, którzy już są uznani jako umarli, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo to nawet nie o to chodzi.
Znaczy ja od razu powiem, że to nie jest tak, że ja jeżdżę po szpitalach.
Mhm.
To jest pierwsze takie zdarzenie. Ja wcześniej nigdy nie byłem, nie robiłem czegoś takiego.
Jasne.
Poproszono mnie o to przez osobę, której pomogłem.
Jasne.
I ona uważała, że może zdarzy się cud, może akurat. Więc ja też nie chciałbym robić nadziei innym rodzicom, bo też każdy przypadek jest inny.
No dokładnie. No i każda dusza jest indywidualna.
I każda dusza jest inna. Każdy plan dla innej, dla poszczególnych jest inny. Ja na przykład mogę powiedzieć, że przyjeżdżało do mnie dwójka dzieci. De facto one były z tej samej klasy. I one miały, to się nazywało lekkie upośledzenie umysłowe. Był chłopiec, dziewczynka.
Mhm.
Zrobiłem zabieg zupełnie przypadkiem. Zrobiłem przypadkiem zabieg, bo tak złożyliśmy, że spotkaliśmy się i coś mnie ruszyło. Co myślę, czy to dziecko, mówię, zapytałem matki, czy to dziecko by usiadło przede mną, żebym mógł ręce położyć. No myślę, że tak. No i zrobiłem zabieg, oczyściłem z tych podpięć demonicznych. Trochę tam tego było, więc musiałem tam troszeczkę chwilę tam zamknąć oczy.
Mhm.
<clears throat> Przepraszam. No i przez 15 minut robiłem tą energię. No i potem po kilku dniach ta matka do mnie dzwoni, mówi, że co ja zrobiłem temu dziecku? Bo on się stał bardziej świadomy, elokwentny, taki uspokoił się, bo on był taki bardzo roztrzęsiony, roztrzepany. Zmienił się do takiego nie do poznania po prostu, ale ja wiedziałem, że od niej, jak ja to usłyszałem, od matki. Matka, jak to matka, widzi więcej, niż to w rzeczywistości jest. Więc ja to powtarzam, że nie od matki chcę informację.
No tak.
Niech ktoś z zewnątrz zobaczy to dziecko i określi, czy coś się zmieniło.
Czy są zmiany?
Czy są zmiany. I właśnie czekaliśmy na takie potwierdzenie. I jak tylko ktokolwiek znał to dziecko, Widział to dziecko od razu, mieliśmy potwierdzenie, że upośledzenie, to się nazywało lekkie upośledzenie umysłowe. No i koleżanka jego, która też jest w jego klasie, też rodzice postanowili do niej przyjeżdżać. Ale ja od razu powiedziałem, to są dwa różne przypadki. One mają to samo od lekarzy zapisane, ta sama jednostka chorobowa, ten sam stan, ale powiedziałem, to jest zupełnie co innego. Jedna była uszkodzona, nie powiem jak, bo byśmy tutaj film skasowali zupełnie.
Okej.
Od dziecka była uszkodzona, a drugie dziecko się takie urodziło. I to, które się urodziło, praktycznie szybko, szybko z tego wyszło.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy, <clears throat> przepraszam, nie potrzebuję już nauczyciela prowadzącego, bo takie dzieci mają właśnie opiekę dodatkową. A drugie dziecko, no niestety rodzice nie, bo to jest właśnie to, że nasza wiedza polega na porównaniach. I tamci rodzice porównywali do tego chłopca swoją córkę, że no nie ma efektu.
Mhm.
A ja mówiłem, że to będzie dłuższy efekt. U niej muszą, właśnie od razu widziałem, co jest grane i powiedziałem tak, organizm tej dziewczynki musi wyrzucić z siebie coś, a potem zregenerować układ nerwowy.
Ze względu na indywidualność, tak. Panie Marku, temat jest bardzo szeroki, pozostawmy to na kolejne wątki, na kolejne programy. Chciałbym, aby Pan na koniec podał kontakt do siebie, w jaki sposób osoby, które są zainteresowane, chciałyby o coś podpytać albo być może chciały skorzystać z Pana pomocy uzdrowiciela. Jaki kontakt do Pana?
Śmiało mogą pisać na maila. Mam stronę, założyłem sobie cudownedłonie.pl. Także tam znajdą i telefon, i maila.
Mhm.
I jeżeli będą jakieś problemy, prośby, jakieś kontakty.
Północ Polski, bo Pelplin.
Północ, jak najbardziej.
Pelplin, ciekawa nazwa. Panie Marku, może się uda, żeby będzie Pan również na spotkaniu, które organizuje Wiesław Błaszczyk.
Jak najbardziej.
Kto wie, bo to niedaleko Dobrzyna.
Mhm.
Pewnie o szczegółach porozmawiamy później. Drodzy Państwo, zachęcam, jeżeli macie jakieś pytania, do kontaktu z moim gościem. Pan Marek Baniecki był moim Państwa gościem. Życzę dobrej, spokojnej nocy. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami z VTV. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dzięki również.